Dlaczego życie dla tak wielu wydaje się spiralić w dół, mimo pragnienia szczęścia i spokoju? To pytanie cicho nurtuje niezliczone umysły. Odpowiedź nie leży w losie czy okolicznościach. Często jest na wyciągnięcie ręki, w niezauważanych nawykach, cichych myślach i niewypowiedzianych słowach powtarzanych na co dzień. Wiele osób nigdy nie zatrzymuje się, by pomyśleć, że ich wibracja energetyczna, częstotliwość, którą emitują, jest powoli erodowana przez te niewidoczne wzorce. Czekają na zmianę w życiu, nie zdając sobie sprawy, że najpierw musi ona nadejść z wnętrza. W tym filmie pokażemy, jak przejąć kontrolę nad tą wewnętrzną energią. Poznasz niedostrzegane sekrety podnoszenia wibracji, techniki, które nie wymagają lat praktyk ani wiedzy duchowej, a zaczynają działać od razu po ich zastosowaniu. To nie jest naiwna nadzieja czy ślepy optymizm, to nauka obecności, sztuka świadomości i moc wyboru. Jeśli jesteś gotów spojrzeć ponad zgiełk, to co tu odkryjesz, może odmienić wszystko. Energia to nie tylko coś, co czujesz, to coś, co niesiesz z chwili na chwilę. Każda myśl, emocja i wewnętrzna reakcja wpływa na częstotliwość, którą wysyłasz. Przenika cicho przez twój głos, postawę i obecność. Większość ludzi nigdy nie zatrzymuje się, aby to zauważyć, a mimo to kształtuje to, jak doświadczają świata i jak świat odpowiada w zamian. Nie widzisz wibracji, ale dostrzegasz jej odbicie w swoim życiu, jakość twoich relacji, sposób, w jaki pojawiają się lub znikają okazje oraz napięcie czy spokój, które towarzyszą ci każdego dnia. Niskie stany wibracyjne rzadko ogłaszają swoje nadejście. Wkradają się pod przykrywką zwykłych myśli i nawyków. Najpierw to przelotna skarga, cyniczna uwaga lub ciche uczucie niepokoju. Później zaczyna się spirala w dół. Dni nagle stają się cięższe, radość trudniejsza do osiągnięcia, a motywacja znika. Te stany nie zawsze są dramatyczne, często pojawiają się subtelnie i unoszą się niczym mgła w tle. Jednak gdy pozostaną bez reakcji, utrwalają się jako rodzaj energetycznej grawitacji, która przyciąga wszystko w dół. W tym momencie świadomość staje się twoim cichym strażnikiem. Proste obserwowanie swojego wewnętrznego świata może być niezwykle przełomowe. Kiedy stajesz się obserwatorem swoich myśli, a nie ich więźniem, tworzysz przestrzeń. Przestrzeń, by wybrać na nowo, wznieść się, zmienić.
Zauważenie obecności strachu, gniewu czy smutku nie oznacza ich tłumienia. Oznacza to odmowę bycia przez to zdominowanym. Jak latarnia zapalona w ciemnym pomieszczeniu, świadomość nie walczy z cieniami, ujawnia je, umożliwiając rozpoczęcie transformacji. Jednym z praktycznych narzędzi budowania świadomości jest świadome zadawanie pytań. Kiedy pojawia się negatywność, zapytaj, co teraz myślę? Czy ta myśl mi służy, czy mnie osłabia? Czy istnieje inna perspektywa, której nie wzięłam pod uwagę? Te proste pytania tworzą przestrzeń między impulsem a działaniem, przestrzeń, w której mieszka moc. Odbierasz sobie autorstwo nad swoim stanem emocjonalnym nie przez opór, ale przez uznanie go za coś przejściowego, a nie definiującego twoją tożsamość. Kiedy świadomość jest obecna, odzyskujesz dostęp do wyboru. I z tego wyboru twoja wibracja zaczyna się zmieniać. Nie przez przymus, ale poprzez świadome dopasowanie. Już nie czekasz, aż życie stanie się lepsze, zanim zaczniesz działać. To ty wyznaczasz kierunek. Świadomość jest światłem na końcu tunelu, przypominającym, że droga wyjścia z ciemności nie polega na biegu naprzód bez celu, lecz na zapaleniu lampy i kroczeniu z obecnością. Gdy świadomość zostaje obudzona, kolejnym krokiem jest obecność. Rozpoznanie własnego wewnętrznego stanu to mocny początek, ale przekształcenie tego stanu wymaga pełnego zanurzenia się w teraźniejszość. Teraźniejszy moment jest często podkreślany w kręgach duchowych, lecz jego prawdziwa moc tkwi w praktycznym zastosowaniu. To jedyne miejsce, gdzie istnieje prawdziwy wybór. W teraźniejszości nie ma opowieści o tym, co poszło źle wczoraj, ani zmartwień o to, co może się zdarzyć jutro. Jest tylko to, co dzieje się teraz, a tam twoja energia staje się najpotężniejsza. Obecność to nie tylko koncepcja do intelektualnego zrozumienia, to umiejętność do wcielenia w życie. Kiedy twój umysł ucieka w żale lub odtwarza przyszłe katastrofy, twoje ciało pochłania stres. Układ nerwowy nie rozróżnia między wyimaginowanym stresem a rzeczywistym zagrożeniem. Lęk, zmęczenie i emocjonalne wyczerpanie narastają, gdy energia ucieka z teraźniejszości do miejsc, gdzie nie można zareagować. Ale gdy wracasz do chwili obecnej, dzięki oddechowi, doznaniom lub skupionej świadomości, zbierasz rozproszoną energię z powrotem do siebie.
To jak odzyskiwanie fragmentów swojej duszy z różnych linii czasu, gdzie się rozproszyły. Praktycznym sposobem dostępu do obecności jest oddech. Nie płytkie, rozproszone oddychanie, ale świadome, równomierne wdechy i wydechy. Spróbuj tego. Wdychaj powoli przez nos, licząc do 4. Wstrzymaj oddech na 4. Wydychaj przez usta przez 4 i zrób pauzę na 4. Ta prosta praktyka uspokaja współczulny układ nerwowy i wprowadza umysł w harmonię z ciałem. Kiedy oddech zwalnia, umysł podąża za nim. Już nie jesteś wciągany przez myśli, obserwujesz je z miejsca spokoju. Angażowanie zmysłów to kolejna droga. Poświęć chwilę, aby rozejrzeć się, naprawdę się przyjrzyj. Zauważ tekstury, kolory, cienie i światło. Słuchaj subtelnych dźwięków, odgłosu ptaków w oddali, szumu elektryczności, rytmu własnego serca. Poczuj ciężar ciała na krześle lub stóp osadzonych na podłodze. Te obserwacje mogą wydawać się małe, ale są portalami. Każda z nich prowadzi cię głębiej do prawdy, że życie dzieje się teraz, nie w twojej głowie, ale w twoim bezpośrednim doświadczeniu. Bycie obecnym nie oznacza unikania odpowiedzialności ani ignorowania bólu. Oznacza spotkanie się z tym, co jest, z jasnością, a nie z zniekształceniem. Przestajesz projektować stare narracje na nowe sytuacje. Zaczynasz odpowiadać zamiast reagować. Z czasem ta zmiana od mentalnego hałasu do ucieleśnionej obecności staje się twoim nowym domyślnym stanem. Twoja wibracja rośnie nie dlatego, że ją wymuszasz, ale dlatego, że przestajesz karmić to, co ją obniża. Gdy obecność staje się twoim sposobem bycia, wewnętrzny świat zaczyna się stabilizować. Zaczynasz dostrzegać, że spokój nie jest czymś, czego gonisz, to coś, co pozwalasz sobie przyjąć. A w tym spokoju życie zaczyna płynąć w rytmie, który harmonizuje z twoim najwyższym stanem. Im bardziej jesteś ugruntowany w teraźniejszości, tym mniej boisz się nieznanego. Bo z fundamentu obecności wszystko staje się możliwe do opanowania przemiany, a nawet świętości. Energia nie jest ograniczona do myśli i emocji. Przepływa przez ciało, kształtując postawę, oddech, a nawet mimikę.
Kiedy wibracja spada, często objawia się to fizyczną ciężkością. Ramiona opadają, oddech staje się płytszy, a ciało wycofuje się z ruchu. Ten spokój, choć czasami mylony z odpoczynkiem, bywa stagnacją przebrana za relaks. Energia, jak woda, powinna płynąć. Bez ruchu zatrzymuje się w miejscach, gdzie nie powinna, tworząc napięcie, zmęczenie i poczucie uwięzienia we własnej skórze. Ruch to język uwolnienia. Tak jak wiatr oczyszcza zastane powietrze, ruch oczyszcza zastane energię. Nawet delikatna aktywność, jeśli wykonywana świadomie, uwalnia to, czego same myśli nie potrafią. Kilka minut świadomego rozciągania może otworzyć zablokowane mięśnie, a wraz z nimi zablokowane emocje. Szybki spacer pod otwartym niebem może oczyścić umysł tak samo skutecznie jak płuca. Ruch fizyczny nie jest oddzielny od praktyki duchowej. To jedna z jej najbardziej dostępnych form. Kiedy się poruszasz, zapraszasz do przepływu nie tylko krwi i tlenu, ale także świadomości. Piękno ruchu tkwi w jego różnorodności. Nie ma jednej właściwej drogi. Dla niektórych to joga, praktyka łącząca oddech z płynnością, jednocząca ciało i ducha. Dla innych to swobodny taniec, który pozwala ciału wyrazić to, czego słowa nie potrafią. Nawet proste kołysanie się w rytm muzyki może znacznie podnieść wibracje. Te działania nie muszą być precyzyjne. Ważne, by były przeżywane. Celem nie jest fizyczna perfekcja, lecz energetyczne wyzwolenie. Natura potęguje wpływ ruchu. Spacer wśród przyrody to coś więcej niż tylko ćwiczenie. Resetuje układ nerwowy, wyostrza zmysły i harmonizuje wewnętrzne rytmy z częstotliwością Ziemi. Każdym krokiem na Ziemi zachodzi subtelny dialog między ciałem a planetą, wymiana, która przypomina o twoim połączeniu z czymś większym. Jak podkreślają starożytne taoistyczne nauki, drzewo, które nie ugina się pod wiatrem, prędzej czy później się łamie. Ruch to sposób, w jaki się uginamy, sposób, w jaki przetrwamy burzę bez pękania. W chwilach emocjonalnego napięcia, gdy umysł jest przeciążony, a dusza osłabiona, ruch staje się formą modlitwy. Mówi: jestem gotów znów czuć, jestem gotów być tutaj.
Nie musisz czekać na motywację. Zacznij od 5 minut. Pozwól ciału prowadzić umysł, a on pójdzie za tym. Dzięki prostemu aktowi ruchu budzisz drzemiącą energię, sygnalizujesz wszechświatowi swoją gotowość i tworzysz przestrzeń na powrót jasności i radości. Twoje otoczenie nie jest bierne, żywo oddziałuje na twoją energię. Każde pomieszczenie, do którego wchodzisz, każdy głos, którego słuchasz oraz każdy obraz, który spotyka twoje oczy, niosą swoją wibrację. Te subtelne energie albo harmonizują z twoją wewnętrzną częstotliwością, albo z nią kolidują. Bez świadomej uwagi łatwo stać się energetyczną gąbką, pochłaniając emocjonalne pozostałości chaotycznych przestrzeni czy negatywnych wpływów, nawet tego nie zauważając. Tak jak stroik wibracyjny reaguje na inny, twoja energia reaguje na wszystko, czemu jest wystawiona. Dlatego zadbanie o swoje otoczenie to nie tylko kwestia estetyki, to higiena energetyczna. Zagracona przestrzeń odzwierciedla i wzmacnia zagraconą myśl. Kurz na powierzchniach może świadczyć o stagnacji w myśleniu. Zacznij od prostoty. Uporządkuj swoje biurko, otwórz okno i dodaj elementy, które ożywią przestrzeń. Rośliny, miękkie światło, naturalne materiały i wartościową sztukę. Te zmiany nie są powierzchowne, subtelnie sygnalizują twojemu układowi nerwowemu, że spokój i jasność są obecne. Twój zewnętrzny świat zaczyna odzwierciedlać twoje wewnętrzne intencje, tworząc pętlę energetycznego wsparcia. Dlatego kształtowanie otoczenia to nie tylko kwestia estetyki, to higiena energetyczna. Zagracona przestrzeń odzwierciedla i wzmacnia zagraconą myśl. Poza aspektem fizycznym, relacje i cyfrowe treści kształtują twój wibracyjny klimat. Czas spędzony w towarzystwie osób o chronicznie negatywnym nastawieniu, ciągłe narażenie na cyniczne media czy nawykowe przewijanie pesymistycznych treści w mediach społecznościowych osłabiają twoją aurę. Energia, podobnie jak uwaga, to ograniczony zasób. Mądrze wybieraj, gdzie ją inwestujesz. Szukaj głosów, które dodają otuchy społeczności, które wspierają i przestrzeni, które działają jak głęboki oddech.
Nie musisz się izolować, ale musisz stać się wybredny. Jak mówi przysłowie, nie otaczaj się ludźmi, którzy przygaszają twoje światło, otaczaj się tymi, którzy podsycają twój płomień. Nawet jedna zmiana w twoim otoczeniu, pokój, który stał się świętym miejscem dzięki intencji, przyjaciel mówiący prosto z serca, playlista, która otwiera klatkę piersiową, może przestroić całe twoje wnętrze. Kiedy otoczenie jest zgodne z twoim pragnieniem wyższej wibracji, transformacja przestaje być walką. Staje się naturalnym przedłużeniem przestrzeni, w której żyjesz. Zaczynasz żyć w harmonii z energią, którą starasz się emanować. Wyobraźnia to nie ucieczka od rzeczywistości, to narzędzie do jej kształtowania. To, co umysł powtarza w wizualizacjach, ciało zaczyna ucieleśniać, a życie w końcu odzwierciedla. Wizualizacja to nie tylko marzenia, to świadome tworzenie. Zasiewa emocjonalne doświadczenia w podświadomości, gdzie się zakorzeniają i zaczynają zmieniać twój wibracyjny sygnał. Częstotliwość, którą emitujesz, nie zależy wyłącznie od tego, co dzieje się dookoła. W dużej mierze kształtują ją twoje oczekiwania i wiara w siebie. Wizualizacja zaczyna się od wyraźnego i żywego obrazu mentalnego, nie abstrakcyjnych nadziei, lecz konkretnych scen, które angażują twoje zmysły. Wyobraź sobie, że już zanurzasz się w pożądanym rezultacie. Zobacz otoczenie wokół siebie, poczuj emocje, usłysz dźwięki, nawet poczuj temperaturę powietrza. Im bardziej szczegółowy obraz, tym silniej reaguje na niego układ nerwowy. Mózg, co zdumiewające, nie rozróżnia intensywnie wyobrażonego doświadczenia od rzeczywistego. Dlatego, gdy wizualizujesz obfitość, spokój czy sukces z klarownością i emocjami, zmieniasz swoją wibrację, by jej odpowiadała, jeszcze zanim świat zewnętrzny zdąży na to zareagować. Ta praktyka to forma mentalnego przygotowania. Sportowcy olimpijscy stosują ją, by udoskonalać swoje umiejętności fizyczne. Wizjonerzy wykorzystują ją, by zakotwiczyć się w możliwościach. Ty również możesz z niej korzystać, by przekształcić swoją wewnętrzną atmosferę. Każda wizualizacja to jak układanie cegieł w fundament domu przekonań. Z czasem konstrukcja staje się solidna.
Twoja podświadomość zaczyna akceptować tę wyimaginowaną rzeczywistość jako podstawę, dostosowując myśli, emocje i zachowania. Jednak sama wizualizacja to tylko jedna część całej budowy. Słowa muszą iść za obrazem. Afirmacje są werbalnym odpowiednikiem mentalnego wyobrażenia. Wzmacniają to, co jest kształtowane w umyśle. Zwroty takie jak „jestem zgodny z obfitością", promieniuję spokojną pewnością siebie, czy ufam nurtowi życia to coś więcej niż tylko stwierdzenia, są instrukcją. Powtarzane codziennie, często zapisywane i głęboko odczuwane afirmacje wdrukowują nowe wzorce w podświadomość. Tam, gdzie dawne przekonania miały siłę, zaczynają kiełkować nowe prawdy. Kluczem do skutecznych afirmacji jest emocjonalny rezonans. Nie wystarczy powtarzać słowa, musisz je poczuć. Kiedy mówisz „jestem godny miłości", pozwól, by ta prawda przeniknęła twoją klatkę piersiową wibracjami. Niech rozbrzmiewa w przestrzeniach, gdzie dawniej mieszkały stare historie. Emocje to spoiwo, które sprawia, że afirmacje utrzymują się w świadomości. Im silniejszy ładunek emocjonalny, tym głębiej wiara osadza się w twoim energetycznym podpisie. Z czasem połączenie wizualizacji i afirmacji staje się codziennym rytuałem energetycznej harmonii. Przestajesz czekać, aż życie da ci dowody, generujesz je wewnętrznie. Gdy wiara się zmienia, zmienia się też wibracja. A gdy wibracja się zmienia, życie reorganizuje się, by ją odzwierciedlić. Wizualizacja staje się architektem, a afirmacja jej głosem. Razem kładą fundament pod rzeczywistość opartą na wyższych częstotliwościach. Istnieje forma wymiany energii, która jest bardziej bezpośrednia niż myśl, potężniejsza niż wizualizacja i bardziej dostępna niż jakakolwiek praktyka medytacyjna – dobroć. Czyny dawania to nie tylko moralne cnoty, to przyspieszacze twojej wibracji. Za każdym razem, gdy ofiarujesz coś innym, czy to czas, uwagę, słowa, czy zasoby, inicjujesz przepływ energii, który podnosi nie tylko odbiorcę, ale także dawcę. W akcie troski twoja częstotliwość naturalnie się podnosi. Serce się otwiera, ego łagodnieje, a iluzja separacji znika.
Kiedy życzliwość jest okazywana bez oczekiwań, staje się formą duchowej technologii. Omija umysłowe kalkulacje i dotyka czegoś głębszego, co niektórzy mogą nazwać duszą lub wyższym ja. Pomoc komuś w noszeniu zakupów, szczery komplement czy słuchanie bez oceniania mogą wydawać się na pierwszy rzut oka nieistotne, ale na poziomie energetycznym te chwile wysyłają fale znacznie dalej, niż da się zmierzyć. Wychodzisz z własnej narracji i łączysz się z szerszym nurtem, rytmem jedności, współczucia i zbiorowego wzrostu. Nawet gdy czujesz się wyczerpany, wybór działania z życzliwości tworzy paradoksalną moc. Energia ofiarowana z miłości nie pozostawia cię pustym, mnoży się w odpowiedzi. To wibracyjny bumerang. To, co od ciebie promieniuje, wraca wzmocnione. Dlatego w najciemniejszych chwilach pomaganie innym może być jednym z najskuteczniejszych sposobów na podniesienie własnej częstotliwości. Stajesz się kanałem, przez który przepływa światło, a w tym procesie cienie w tobie zaczynają zanikać. Nie chodzi o dramatyczne gesty, wręcz przeciwnie, im subtelniejszy akt, tym potężniejsza jego wibracja. Zbieranie śmieci z chodnika, wysłanie wiadomości głosowej, by zapytać, jak się ktoś ma, czy ciche błogosławieństwo nieznajomemu na ulicy. Wszystko to podnosi pole energii wokół ciebie. Życzliwość to częstotliwość. Im bardziej ją uosabiasz, tym bardziej twoje życie naturalnie zaczyna wibrować na tej częstotliwości. Przechodzisz od wysiłku do przepływu, od braku do obfitości, nie przez to, co zyskujesz, lecz przez to, co dajesz. Niech życzliwość będzie ostatnią kotwicą twojej praktyki wibracyjnej. Zamknie cykl, który zaczyna się od świadomości, przechodzi przez obecność i fizyczną energię, buduje się przez wiarę, a na końcu manifestuje na zewnątrz. Stajesz się latarnią morską, nie szukającą uwagi, lecz promieniującą od środka. Wybierając podnoszenie innych, budujesz świat, który odwzajemnia przysługę. Jeden akt życzliwości po drugim harmonizujesz swoją energię z czymś ponadczasowym, czymś całościowym. A w tym rezonansie twoja wibracja nie tylko rośnie, pozostaje podwyższona.
Podnoszenie swojej wibracji nie jest tajemnicą. To dyscyplina świadomości, praktyka obecności i gotowość do zmiany. Czy to przez wdzięczność, oddech, ruch, inspirujące towarzystwo, potwierdzanie swojej prawdy czy wybór życzliwości, masz w rękach wszystkie narzędzia. Nie potrzebujesz więcej czasu ani większej doskonałości. Musisz tylko zacząć. W każdej chwili jest wybór. W każdym wyborze twoja energia się zmienia, a gdy twoja energia się zmienia, twoje życie podąża za tym natychmiastowo, całkowicie i pięknie.